Witam, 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 witam. Jak tu jest napis? Witam. E, to znowu ja, tasm balki Mikołaj. Dzisiaj opowiem moją historię dotyczącą grami i takie tam. Pamiętajcie, że moje ulubione gry nadal są moimi ulubionymi i nawet jak mam mm, te, ma, jest już P S pięć, to nadal te gry na P S dwa działają i ja je po prostu mega szanuję. Więc to co? Zaczynajmy. Był rok dwa tysiące szesnasty. Na moje piąte urodziny dostałem ca-, e, całkiem nową konsolę trójkę. Przy niej Tekkena szóstkę, Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm trzy i FIFA piętnaście. Dostałem to na moje piąte urodziny te, te trzy gry, bo bardzo je, bo bardzo je chciałem od dawna. Bo też miałem już dawno, dawno, dawno mojej przestarzałej P S dwa, którą mam od trzech lat. Na niej miałem wszystkie moje gry. FIFA dziesięć, Street Fighter trójka, Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi trzy, Dragon Ball Z Budokai trzy i Tekken pięć. Te gry miałem od samego dzieciństwa, ale pierw muszę powiedzieć, którą pierwszą grę dostałem na P S dwa. W wieku czteru, czterech lat sprzątaliśmy strych i tata znalazł swoją starą P S dwa, którą dostał na bierzmowanie. I po prostu, po prostu ją znalazłem. Poszła do na-, mechanika, bo istnieje taki mechanik, który ją naprawił. I dostałem FIFA i potem mój tata mi kupił, e, FIFA dziesięć, mm, FIFA dziesięć. Po dwóch, e, po dwóch miesiącach dostałem Dragon Ball Z Budokai trzy. W wieku czterech lat Street Fighter trójkę, Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi trzy i Tekken Tag Tournament jeden. Trzy miesiące przed moimi urodzinami dostałem jeszcze jedną grę. Tekkena piątkę. Dzięki tych dwóm częściom pokona-, pokochałem Tekkena.
Po kilku dniach obudziłem się. Obudziłem się, szczęśliwy, co dostanę na prezent, jakie to będą rzeczy. Wtedy ten, chciałem mieć bardzo, bardzo nową konsolę, znaczy nie taką nową, starszą już P S trzy. Obudziłem się właśnie w pokoju i mówię, już się nie mogę doczekać, aż już zaciskam e, zęby. Idę, idę, idę. Nadchodzi ten czas. Ja myśląc, że będą to przekozackie gry na P S dwa lub na sama P S trzy. Przychodzę do pokoju, każdy mi śpiewa sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam i czas na prezenty. I potem to. Tekkena, dostałem P S trzy, ucieszyłem się, ale pierw zacząłem im podłączać. Zapytałem się rodziców, gdzie gry do niej. Nagle tata poszedł do samochodu, powiedział, że zapomniał mi dać leki, bo wtedy byłem chory. Poszedł. Przychodzi z lekarstwami i coś trzyma, trzyma w kapturze. Wyjmuje to z kaptura i wychodzą same nowe gry. No nie takie nowe. Tekken sześć. Przekozacka gra, która do tej pory mi się podoba. Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm trzy. I FIFA piętnaście. O mój Boże, mówię. Uciesz, ucze, uczesiłem, u, ucieszyłem się i zacząłem od razu w to grać. Po dwóch dniach gra, przestawałem grać i potem, i potem wyzdrowiałem. Brałem leki, jadłem i to wszystko. Pierw kochałem Naruto, więc przeszedłem pierw całe Naruto. Porobiłem wszystko w Tekkenie, a FIFA grałem, jak już wszystko się skończyło. O tych grach marzyłem, jak widziałem pierwszy raz po prostu P S trzy i te gry. Po prostu się zakochałem w nich. Potem ja się zastanawiałem, e, zastan- jak wszystko porobiłem, to grałem tylko w FIFA i czasami nawalałem się z moim kolegą z, po, e, z podwórka i jednocześnie z moimi dwoma sąsiadami w Tekkena. Graliśmy, nocowaliśmy u siebie. E, oni najzwyklej u mnie graliśmy. Ja prawie wszystko zrobiłem w Tekkenie, aż w końcu mi się znudziło. P S trzy poszedł na bok i zacząłem grać w stare już mi znane gry, czyli takie jak Tekken, Tag Tournament jeden, Street Fighter i takie tam. Czekała na mnie niespodzianka. szóstego grudnia, tylko t-, kiedy miałem urodziny, dostałem świętą rzecz.
Nowe gry na P S trzy. FIFA trzynaście. To nie była stara gra, ale nadal chciałem grać w coś, coś starszego. Trochę miało mniej opcji, ale dało się w to grać. I po prostu polubiłem bardziej. Potem Dragon Ball Z Ultimate. Naruto Generation skończyłem. To była moja chyba najbardziej ulubiona część z anime Naruto. Po prostu dobry klimat i nadal ją lubię. Porobiłem raczej wszystko, oprócz jeszcze nigdy nie grałem online, bo nigdy mi się jeszcze nie chciało grać z jakimiś pewnie prosami. A jestem słaby w to. W międzyczasie, w międzyczasie grałem w Dragon Ball Z Ultimate i przy okazji naparzałem się z innymi, e, czyli z moimi kolegami w Dragon Balla i oglądałem anime. Potem się bawiliśmy samego Dragon Balla. Aż w końcu przyszedł ten czas na Street Fighter kontra Tekken. Tytuły, które chyba najbardziej znałem z wszystkich gier, które miałem do tej pory. Tekkena miałem od dziecka, uwielbiałem Tekkena, choć jeszcze oglądałem chętnie gameplay. I po prostu Tekken jest przekozacką grą i Street Fighter ten sam. Po prostu teraz jak gram w te tytuły, to mówię, nie no, to jest niemożliwe, że te gry teraz tak brzydko wyglądają. A kiedyś to były najlepsze gry. No ich po prostu je uwielbiałem. T- teraz jest to wszystko na dzisiaj. Zobaczycie później kontynuację moich, moi, mojej historii o graniach. Dostaniecie kontynuację, ale następny odcinek na moim kanale to będzie Q and A, więc co? Do zobaczenia. A, i ostatni dzień w tym ty, ostatni film w tym tygodniu to będzie e, najgorsza gra świata. To co? Do zobaczenia i cześć!